Yutu, ya hara hara hanina fira.
Cześć, z tej strony słynny Janek Krajewski. Dzisiaj chciałbym się odnieść do nagrania, które zostało wyemitowane kilka dni temu przez ten niejakiego albo Sławeczka, albo Jareczka z Kanady. Taki troglodyta, taki idiota, tam, nie wiem, on chyba kamikadze, coś takiego, jakiś ma kanał na YouTube. Tam link dam w poście. I tam po prostu kilka dni temu w tym nagraniu oczernił mnie i tam opowiadał bzdury, głupoty na mój temat. Jeśli chodzi o tego pana, to ja prawie w ogóle tego człowieka nie znam. On się powoływał na znajomości ze mną, że rzekomo gadał kilka razy ze mną. Była tylko raz taki incydent, taka sytuacja 3 lata temu, jak spotkałem się z kumplem w pijalni piwa w Łodzi na Bałutach, to on pisał wtedy chyba z nim właśnie na Facebooku. No i jak byliśmy obaj troszkę podchmieleni, to wtedy chyba ten Sławeczek zadzwonił do tego mojego kumpla. No i ten mój kumpel na chwilę dał mi go do słuchawki. No i ten Jareczek albo Sławeczek z Kanady, bo już nie za bardzo nawet kojarzę, kto to jest. Tak trochę go tylko pamiętam, że z początku robił wrażenie takiego trochę opóźnionego i w każdym razie on był bardzo zainteresowany sytuacją w klubie Idź Pod Prąd wewnętrzną. No jak się okazuje teraz, to no, ta rozmowa miała na celu wyciągania tylko informacji, żeby potem po prostu później obczernić i donieść, po prostu podkablować i wyciągać takie prywatne sprawy. I tam w tym nagraniu no, bzdurę opowiadał, że coś tam ja tam mówiłem na temat Chojeckiego i że nie zostałem wyrzucony nawet z tego klubu i że się raz chyba upiłem, coś takiego, takie tam głupoty nagadał. Była tylko raz taka sytuacja rzeczywiście, że na jednym spotkaniu tam rzeczywiście był taki alkohol, ale to był takie normalne spotkanie. Chłopaki po prostu na klubie przynieśli swoje wyroby, No i no, każdy kosztował jak miał ochotę, no i te rzeczy dosyć, no nie powiem, dobre były, smaczne, nawet ten Mariusz Woźny, który się okazał potem kanalią, też przyniósł swój wyrób i nawet dosyć smaczny był. Po prostu ja, jako że dosyć mam słabą głowę, no to rzeczywiście wymiotowałem wtedy, ale to wynikało bardziej z tego, że mieszałem różne trunki, no bo tam chciałem być po prostu też w pewnym sensie na tyle kulturalny, żeby przynajmniej trochę skosztować każdego <laughs> po prostu wyrobu. Także to nie jest tak, bo on próbował chyba w tym nagraniu zrobić ze mnie jakiegoś żula czy coś w tym rodzaju. To proszę oczywiście tego ignoranta nie słuchać. No to jest na takiej zasadzie, że no wtedy po prostu chyba widząc, że po prostu może wyciągać informacje, no to po prostu trochę podpuszczał mnie z tym moim kolegą i wyciągał po prostu informacje, żeby potem obczernić. Z tego, co ja tam troszkę obserwowałem jego kanał na YouTube i troszkę jego Facebooka, to on ma taką tendencję, ten troglodyta idiota, żeby udawać kumpla, a potem, żeby po jakimś czasie, bo on jest takim malkontentem, ciągle marudzi i wydaje mu się chyba, że ma coś mądrego do powiedzenia i po jakimś czasie po prostu zwykle no, z tych wyciągniętych informacji po prostu obczernia. Także tutaj bym radził wszystkich, którzy mają cokolwiek do czynienia z tym Jareczkiem czy Sławeczkiem z Kanady, żeby raczej uważali, co tam mówią do niego, albo co tam przy nim w ogóle gadają, prawda, bo on taką ma paskudną tendencję do tego, żeby potem no, kablować, donosić, no jak frajer jakiś. Tam on mi określił, że coś tam jakieś fasmantagorie opowiadam, prawdopodobnie on się odniósł w tym zakresie do występów Mariana Kowalskiego, bo z tego co pamiętam, to ktoś mi pisał, że Kowalski na tym swoim programie, gdzie się zajmuje też wyłudzaniem pieniędzy przez podawanie się dalej jako patriotę, to on tam chyba określił właśnie te moje informacje, te moje wpisy jako fasmantagorię i pewnie z tego ten miś kanadyjski, który mi przypomina takiego misia Jogiego, bo ten pan Sławeczek czy Jareczek z Kanady, to z tych wpisów na Facebooku to Zauważyłem, że on się zajmuje wyłudzaniem paczek żywnościowych, też podając się za patriotę. No tak jak ten Miś Jogi, prawda, to on też wyłudzał albo okradał właśnie tych turystów właśnie z jedzenia, z alkoholu chyba też. W każdym razie, wracając do meritum, no to ten Marian Kowalski właśnie tak mnie określił chyba, tak on to potem powtarza po prostu. Jeśli chodzi o te moje wpisy, no to ja się potem z tym Jareczkiem czy Sławeczkiem z Kanady skontaktowałem i tam napisałem, żeby po prostu odszczekał te informacje, te rzeczy, które tam, te bzdury, które naopowiadał. No ponieważ tam zniesławia mnie, bo tam mnie określił, że on mnie tam określił, że jestem tym stajkerem, czy jakoś tak. No to, a sprawa wygląda w ten sposób, ja mu właśnie wysłałem decyzję prokuratury o umorzeniu śledztwa, bo Paweł Chojecki rzeczywiście mnie fałszywie oskarżył, że go nękałem. No i ja mu wysłałem tam zdjęcia i też załączę do tego nagrania. Wysłałem mu zdjęcia tej decyzji prokuratury o umorzeniu tego śledztwa i że prokuratura całkowicie mnie oczyściła z tego zarzutu, że nic takiego nie miało miejsca. No i on na to odpisał tylko tyle, że nie będzie czytać tego, że nie jest zainteresowany. No także, no ale potem, żeby nagrywać takie filmiki, to tym jest zainteresowany. W każdym razie, jeśli ten pan to słyszy, to ja sobie nie życzę, żeby po prostu mnie zniesławiał publicznie i opowiadał cygaństwa na mój temat, tak jak zresztą Paweł Chojecki. I tam ten pan w tym nagraniu, z tego co pamiętam, to też odnosił się do pana Patlewicza, że odnośnie tego wywiadu, który udzieliłem panu Patlewiczowi. No i tu po prostu no tyle mam do powiedzenia w tym zakresie, że pan Patlewicz nie jest głupi i zweryfikował mnie, czy to, co pisze, to rzeczywiście jest prawda. I każdy zresztą może to zrobić. Wystarczy, że spisze sobie ten numer tego mojego postępowania i zadzwoni do Sądu Okręgowego w Lublinie, tam gdzie Paweł Chojecki też ma sprawę karną, bo to jest, moja sprawa jest analogiczna i jest połączona poprzez akt oskarżenia z tym Pawła Chojeckiego. No i tam wystarczy, że podadzą tę sygnaturę tego postępowania, to dam w opisie, no i zadzwonią się, zapytają o szczegóły. No to każdy przecież może to zrobić. No i po prostu odnośnie tych informacji, no to pan Patlewicz też po prostu wszystko zweryfikował te informacje.
No i jeśli chodzi o te śledztwo ostatnie, które zostało wszczęte przez prokuraturę w Lublinie na temat fałszywych zaświadczeń lekarskich, no to to jest nasze wspólne dzieło z panem Patlewiczem, ponieważ zarówno w jego postępowaniu, gdzie on jest oskarżycielem posiłkowym, jak i w moim, Paweł Chojecki przedstawiał, takie mamy podejrzenia, fałszywe zaświadczenia lekarskie. Widocznie prokuratura też ma wątpliwości co do prawdziwości tych zaświadczeń i po to jest to śledztwo. Ja w tej chwili nie chcę nikogo oskarżać, no ale na pewno trzeba zbadać tę sprawę. No to i jeśli chodzi o te informacje z komisariatu, że jest wszczęte postępowanie pod nadzorem prokuratury rejonowej w Lublinie, to tam też jest zapisana przecież sygnatura zarówno mojego postępowania, jak i tam pana Patlewicza, no to przecież też można zadzwonić do prokuratury i to zweryfikować, sprawdzić. Także tutaj prosiłbym, radziłbym po prostu nie słuchać tego idioty z Kanady, no ponieważ jest ignorantem, nie wie po prostu, co mówi. Prawdopodobnie te zwoje mózgowe już obrosły mu w tłuszcz przez te wyłudzone paczki żywnościowe. No pewnie ten Jareczek, Sławeczek z Kanady to te opinie na mój temat, że niby pisze fantastyczne rzeczy, to właśnie podjął po Marianie Kowalskim, o którym też, jeśli ktoś jest zainteresowany, to chętnie też opowiem parę rzeczy, ponieważ to są podobnego typu panowie. Ten Marian Kowalski też jest po prostu dwulicowy, też zdradzał tutaj ludzi z klubów, zarówno z Łodzi, jak i z innych klubów. Rozmawiałem z koordynatorami na ten temat i w ogóle też z Marianem Kowalskim rozmawiałem, też mam korespondencję z nim, z jego żoną, panią Agatą w tym zakresie i tutaj jak ktoś jest zainteresowany, to mogę parę rzeczy opowiedzieć na temat Mariana Kowalskiego, który no dalej, z tego co zauważyłem, zajmuje się naciąganiem ludzi poprzez podawanie się za patriotę. No i tak swoją drogą, jeśli pan Marian Kowalski słucha tego nagrania, no to ja przypominam, że w dalszym ciągu czekam na zwrot pieniędzy, ponieważ pan Marian Kowalski wisi mi dalej 200. No i tutaj ja mu wysłałem oczywiście już jakiś czas temu wezwanie do zapłaty, żeby mi zwrócił w końcu te pieniądze. No ja nadal czekam, także tutaj się ten dług absolutnie się nie rezygnuje z niego i on się nie anuluje.
Także po prostu chciałem tutaj w tym swoim nagraniu wyjaśnić ten wybryk, te dziadostwo, które ten z Kanady, ten chłopczyk opublikował. No i ostrzec po prostu ludzi, żeby uważali, co mu po prostu gadają, bo no, on po prostu kabluje i nie wiem, czy przypadkiem nie uciekł za granicę do tej Kanady, ponieważ tutaj wkurzył jakichś ludzi, ponieważ donosił po prostu na nich, bo tak się zachowuje po prostu ten człowiek. No ja nigdy nie miałem, no prawie nic nie miałem wspólnego z tym Jareczkiem z Kanady, czy tam Sławeczkiem i chwilę raz z nim rozmawiałem i to jeszcze byłem na dodatek podchmielony. Nic takiego, co tam on bzdury opowiada w tym nagraniu, nic mu takiego nie mówiłem. No i no ten cały Sławeczek to no wcale nie musi wierzyć w te moje posty, w te informacje, które publikuję, bynajmniej na tym mi nie zależy, mam to gdzieś. No jeśli chodzi o jego osobę, no to co najwyżej może się odpieprzyć ode mnie. No jeśli ktoś jest zainteresowany szczegółami, czy coś więcej, żebym opowiedział na ten temat, no to chętnie mogę opowiedzieć. Na razie to tyle, tylko chciałem się odnieść do tego wybryku, tego patrioty z Kanady, tego misia Jogiego, który wyłudza paczki żywnościowe. No idioty i troglodyty, prawda? No także na razie bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich. Bye.